Alleluja, wywyższamy Twoje imię. Dajmy Bogu chwałę, wznieśmy ręce do Pana Boga. Niech obecność Twoja będzie. I oddajmy Ci chwałę i cześć za to, co będziesz robił. Żeby się wszystkie się chciała przeciwstawiać temu, co będzie powiedziane, i modlę się o namaszczenie, żebyś dotknął się pewnym Twoim namaszczeniem i poruszył się. I modlę się, żebyś się działał. Jezusa Chrystusa, dotknij się nas. Wierzymy, Panie, w Twoje działanie, porusza się teraz za nas. Porusza się w ponadnaturalny sposób. I modlę się, żebyś to, co będzie powiedziane na tym kazaniu następnych, znalazł odbiorców, tych, którzy potrzebują tego posłuchać, bo to znaleźli, posłuchali i byli zachęceni i mieli, Panie, jasne, jasne rzeczy przed oczami. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kazanie dzisiaj nietypowe. Kazanie dzisiaj nietypowe. Zbliżają się wybory prezydenckie w Polsce i w Ameryce są w następnym roku, w listopadzie, ale w Polsce nie wiem dokładnie, w którym miesiącu są, może sobie zobaczyć. I to są ważne wybory, bo od tych wyborów będzie zależeć wiele. Chciałem dzisiaj pogadać na taki temat: wybory prezydenckie w Polsce. I z tego, co widzę, głównymi <clears throat> kandydatami są obecny prezydent Duda i polityk Tusk. To są dwóch naczelnych kandydatów. Jak ktoś ma większe dane, może sobie sprawdzić, kto jeszcze tam startuje, i to są prawdopodobnie główni kandydaci. Są tam <clears throat> jakieś dane statystyczne. Tam próbują niektórzy przewidywać, kto wygra i tak dalej, i tak dalej. Także chciałem się na ten temat troszkę pogadać. Na kogo głosować, czy w ogóle głosować. I my żyjemy w Polsce. No i w Polsce mamy, jak idziemy głosować, to mamy do wyboru jakichś tam kandydatów. I oczywiście my jako protestanci w duchu, życiokowcy, charyzmatycy, jak idziemy głosować, to powinniśmy kierować się rzeczami, które ewentualnie ci politycy będą w miarę utrzymywać, prawda? Idealnie by było i któregoś dnia wierzę, będzie wielkie przebudzenie w Polsce i dojdzie do tego, że Może jacyś kandydaci zielonoświątkowi charyzmatyczni się pojawią, więc będziemy mogli na nich w pełni głosować, chyba żeby byli, wiecie, lewakami i tak dalej i trzymali z ekumenizmem i tak dalej, no to wtedy by było co innego. Ale tacy są kandydaci i każdy ma swoje zdanie i tak dalej. Na co powinniśmy patrzeć? Jeżeli idziemy głosować, czy w ogóle powinniśmy głosować? Niektórzy ludzie <clears throat> żyją na tym świecie, ale nie rozumieją, jak ten świat funkcjonuje. I jak idą wybory, to ludzie sobie jakieś wymówki zawsze robią. I ja wiem, że do tych rzeczy trzeba czasami dojrzeć i tak dalej, bo trzeba to zrozumieć. I kierując się wyborem jakiegokolwiek człowieka, jeżeli idę głosować na kogokolwiek, czy to jakieś by były wybory samorządowe, czy jakieś by były wybory czegokolwiek, miałbym okazję głosować, to idę głosować zawsze na człowieka, który by najbardziej odzwierciedlał, nie wiem, normalność, odzwierciedlał pewne jakieś tam wartości, które powinny być, reprezentował rodzinę i tak dalej. Więc i inne rzeczy, tak jak powiedziałem, gdyby w Polsce mamy troszeczkę inaczej, w Ameryce jest troszeczkę inaczej. Nie chcę się dużo o tym rozgadywać. Czytałem ostatnio kandydatów, jakich próbują tam, wiecie, lansować. Śmieszne jest, że w Ameryce na przykład, a nie chcę o tym długo mówić, bo trzeba się skupić na tym temacie. W Ameryce, jak patrzałem, to ci wszyscy lewakostwo to jest albo rzymskokatolickie, albo jakaś taka nominalna jakaś, wiecie, ta ekumeniczna jakaś denominacja jest protestancka. No bo kto by wierzył, jacyś metodyści są, jacyś tam, nie pamiętam kto tam jeszcze, jakieś tam inne jeszcze denominacje. I jak człowiek, który reprezentuje metodystów, albo kogokolwiek może na przykład głosować za aborcją, a oni głosują za zboczeństwem i jakimś innym jeszcze, i za socjalizmem na przykład. Jest to coś, co się w dobie nie mieści, ale to się dzieje w Ameryce. W Polsce jest troszkę inaczej. W Polsce jest troszkę inaczej, ale jak sami zobaczycie, to co ja widzę, Polska również się zmienia. I jeśli nie zauważyliście, to musicie koło się poglądać, zobaczyć, co się dzieje, co oni nam wmuszają. Powiem tak, nie wiem, czy będę jedną, czy dwie, czy ile tam części tego głosił. Z powodu tego, że Polska, musimy rozumieć, musimy czytać między wierszami, nie czytać to, co oni chcieliby, żebyśmy wierzyli, ale kiedy Polska <clears throat> wstąpiła do Unii Europejskiej, To Polska weszła tam z obietnicami, że Unia Europejska, tak jak inne kraje, otrzyma pewne fundusze, granty, pewne, jakkolwiek to nazwiemy, jakieś dofinansowanie, jakieś rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to w biznesie jest, nic nie ma za darmo i od wielu, wielu lat oglądamy w Polsce zmiany. Zmiany, które są, wydaje się, subtelne i ludzie nie jakby chcą, żebyśmy tych rzeczy nie zauważyli. I pomimo, że w Polsce, w polskiej polityce utrzymuje się ta taka otoczka konserwatywna, wiecie, ta rodzina, to praworządność i tak dalej, i tak dalej, taka otoczka, to widzimy zmiany, wielkie zmiany, które są w Polsce. I to, co w Unii Europejskiej w jakimś stopniu płynie i przelewa się również do naszego kraju. I pomimo tego, że mamy partie rządzące, jakie mamy, te partie w jakiś sposób przymykają oczy na pewne rzeczy. Nie wiem, czy to zauważyliście. Trzeba to powiedzieć, ja chcę to powiedzieć. Jak ktoś tego nie widzi albo się nie zgadza, no to trudno, ale oni przymykają oczy na pewne rzeczy. Oni tego nie, udają, że nie promują tego, ale ja sobie nie wyobrażam, jak ludzie normalni dzisiaj głosują na kogoś, kto jest nienormalny. To jest pytanie, które jest ciekawym pytaniem do odpowiedzi i szukamy odpowiedzi na to, prawda? Jak jest możliwe? Kto wybrał człowieka, który jest nienormalny, który nie wie, co to jest rodzina, który nie wie, co to jest życie normalne, żeby reprezentował ludzi? Ja nie rozumiem tego na przykład. Ale to się dzieje tylko i dlatego, bo politycy, i trzeba to powiedzieć, nie muszę nawet nazwisk podawać, wystarczy sobie historię poczytać i zobaczyć, kto naczelne rączki miał, żeby Polska do Unii weszła i kto pieniążki bierze i kto jest takim gorliwym działaczem, żeby te wszystkie unijne rzeczy były w Polsce, a Unia Europejska nie ma nic wspólnego z Europą i jej wartościami. Jeśli nie zauważyliśmy. Tak chciałem to podkreślić. Jak ktoś by, bo oni mówią Unia Europejska, wiecie, Polacy do tej Unii Europejskiej należą, to my jesteśmy Europejczykami i tak dalej, ale Unia Europejska nie reprezentuje Europy. To jest problem. I teraz mamy niewiele czasu. Na kogo głosować? Każdy będzie sobie znowu głosował, jak będzie chciał, ale jak mamy takich dwóch kandydatów, I chcemy, żeby w Polsce było jakoś. I nie chcemy w Polsce oglądać tego rozkładu, tego jawnego rozkładu, który jeden z tych kandydatów przyniesie. Bo jeżeli obserwujecie, jakbym chciał być człowiekiem bezstronnym i wybierać kandydata nie ze względu jak wygląda, nie ze względu jaką partię polityczną reprezentuje i tak dalej, to wziąłbym Biblię i porównałbym, co ci ludzie robią i co reprezentują. I kogo widzimy? Weźmiemy sobie obecnego prezydenta Dudę i weźmiemy sobie tego polityka zaprzedanego Unii Europejskiej bardzo mocno. Ja się tam Tuskiem nie interesuję za bardzo. Politykiem był i w Polsce, ale jak pan Tusk powędrował do Unii Europejskiej, to w pełni nasiąknął jej wartościami. Tego jakby zapomniał, ja nie wiem, co się z nim stało, ale ten człowiek, no coś się z nim pokręciło. I Tusk reprezentuje tą globalistyczną, lewicową, to jakby to nazwać, reprezentuje to jawne narzucanie na społeczeństwo tego i nazywanie, że to jest dobre, że to dzisiaj tak powinno być, wiecie, w Polsce te wszystkie rzeczy, które są, te syfy, które wszystkie w Europie, to znaczy w Polsce też powinny być, prawda? I Tusk to reprezentuje. Jakbym chciał być bezstronny i nie wskazywać na żadnego z tych kandydatów, to jeżeli patrzę na prezydenta Dudę, to ja nie zgadzam się z wieloma rzeczami. On jest nienawróconym człowiekiem. Niektóre rzeczy dobrze powiedział, niektóre rzeczy mu się pokręciły później. Ale jeżeli w Polsce chcemy jawną poczuć ten jawny, jakby to nazwać, tą lewicę, to zło, to promowanie, wiecie, Polska przyjmująca wartości, które są destrukcyjne pod taką przykrywką, że teraz wiecie, dajcie Tuskowi szansę, niech Tusk da nam aborcję na przykład. Dajmy Tuskowi szansę, żeby pokazał i Polska będzie krajem, który nie poznamy. Już dzisiaj jest to kraj, który, jakbyśmy popatrzyli wstecz, 5, 10, może więcej trochę lat, ten kraj uległ zmianom. I nie chodzi mi o budowanie nowych budynków, infrastrukturę, budowę jakichś tam rzeczy w Polsce, czy powstawanie firm. Mnie nie chodzi o to, mi chodzi o wartości. Kto pozwala na te przemarsze wszystkie? Kto pozwala, żeby firmy globalistyczne, często są to organizacje tak zwane, ja nie wiem, nie chcę ich nazwać charytatywnymi, ale to są takie jakieś organizacje, jakieś takie, które są finansowane przez Unię Europejską, które mają polskiego obywatela prać każdego dnia i nakłaniać do tego zła. A więc Tusk reprezentuje, ja nie patrzę na jego charakter, ja nie patrzę, czy on jest punktualny w pracy, ja nie patrzę, czy ja nie mam jakiś, ja go nie znam, tak samo tego drugiego, ale jak patrzę na Tuska, to Tusek, tak jakbyśmy przysłali człowieka, który jest bez wartości żadnych, który się zatracił i który dobrze, pan Tusk, ja nie wiem, ile on zarabia, ale podejrzewam, że ta pensja unijna mu życie jeszcze polepszyła, ale za cenę taką, że się zaprzedał. Jak on będzie głową państwa, nie daj Boże, każdy powinien przeciwko temu modlić, to jawne zło będzie promowane w Polsce. Jeżeli dzisiaj się coś się dzieje w Polsce, to się ludziom nie podoba. To jak on tam będzie, to to jawne, te różne przemarsze, aborcja, na eutanazję oczywiście Polska jeszcze nie jest gotowa, więc prawdopodobnie pan Tusk nie będzie tych rzeczy poruszał, ale to wszystkie zło, to zamieszanie, które się rzuca na społeczeństwo, to ten rozkład rodziny, który jest promowany na Zachodzie. Pan Tusk to wszystko będzie promował.